Dzień dobry, dzisiaj będą testy kosmetyków, ale też makijaż do lekarza. <laughs> Słuchajcie, wczoraj zrobiłam numer, spadłam z podestu, no kurczę, dla tancerki skręcenie kostki, no to jest problem, dlatego że no ja chcę tańczyć, więc chcę mieć zdrowe nogi. Oczywiście mam nadzieję, że to nie jest nic takiego, że to tylko pękła torebka stawowa, natomiast jak pokazywałam Wam zdjęcia w internecie na stories, no to wiele z Was mi pisało, ja też miałam niby pękniętą torebkę stawową, a okazało się, że jest pęknięta kość, więc pomyślałam sobie, że pójdę jednak, zrobię dla świętego spokoju to zdjęcie. Jakby wydaje mi się, że to jest tylko skręcenie kostki, bo inaczej nie mogłabym chodzić, a teraz na tej nodze jednak chodzę, aczkolwiek nie jest to komfortowe chodzenie, bo mam wrażenie, że właśnie ta opuchnięta kostka mi blokuje ruch. No ale sobie myślę, dobra, no przecież zależy mi na tym, żeby jednak mieć zdrowe nogi, no więc zapisałam się do lekarza i za godzinę muszę wyjść, za półtorej muszę wyjść, więc zrobimy sobie wspólnie makijaż. Ale przy okazji będą testy. Będzie mała paletka Gold Coast The Balm. Jest to paletka, słuchajcie, w takim formacie podróżnym. Tak wyglądają kolory i tutaj od razu muszę się czepnąć do kolorów. Dlaczego nie ma jasnego matu? Tego mi brakuje, słuchajcie, zamiast tego rudego mógłby być jasny mat, albo zamiast któregoś takiego, wiecie, ala błysku też mógłby być jasny mat. No ale tak czy inaczej zdecydowałam się przetestować. Ja lubię te paletki The Balm, one mają całkiem spoko jakość. Podoba mi się też opakowanie, mimo że to jest papierowe opakowanie. Ja czasami wolę takie papierowe niż plastikowe, bo to papierowe opakowanie wygląda całkiem dobrze. Mimo że, słuchajcie, nie ma magnesu, to jak zamkniesz paletkę, no to paletka jest zamknięta. Ja miałam swego czasu też taką paletkę, którą bardzo często właśnie The Balm, z którą bardzo często podróżowałam. Tutaj sądzę, że się nie pokochamy, bo nie ma jasnego cienia matowego, a u mnie w makijażu musi być jasny matowy cień. Ja no pomaluję się, oczywiście, że się pomaluję bez, ale bardzo, bardzo lubię jasny, jasny cień w make-upie, więc pewnie to nie będzie mój top of the top, ale przetestujemy, może któryś z Was się przyda. Oprócz tego w odcinku jeszcze będzie baza, która jest ostatnio bardzo modna i polecana przez makijażystki. Blurująca baza Laury Mercier i na opakowaniu jest napisane, że to jest bezsilikonowa, oddychająca baza pod makijaż. Bardzo mnie przekonuje, bo nie lubię silikonowych baz, bo mam wrażenie, że mam plastik na twarzy, naprawdę nie lubię. Wolę oddychające.
Przygotowuje skórę do aplikacji podkładu oraz przedłuża jego trwałość, natychmiastowo matuje skórę, widocznie zmniejsza widoczność zmarszczek porów i niedoskonałości. W miarę stosowania zawarte w niej mikroalgi poprawiają wygląd, kondycję i strukturę skóry. Przepraszam, nakładaj jako ostatni etap pielęgnacji opuszkami palców delikatnie wmasuj w skórę niewielką ilość produktu. Zaraz to zrobimy. I mam jeszcze, słuchajcie, nowy podkład i korektor do testów, ale dzisiaj, ponieważ jest nowa baza, chciałabym zobaczyć, czy ona rzeczywiście jeszcze mi jakby wzmocni ładny efekt tego podkładu, który kocham najbardziej na świecie, to jest Yves Saint Laurent All Hours. I jestem ciekawa, czy ta baza jeszcze podbije efekt, jaki może mi na skórze właśnie dać ten podkład. Także po prostu nie będziemy testować nic nowego, tylko położymy ten podkład, który już ja dobrze znam i który już Wy dobrze znacie. No i jeszcze wisienka na torcie w dzisiejszym filmie. Maskara Telescopic Lift od L'Oreala, o której tak strasznie, strasznie dużo i głośno w internecie. Dlaczego? Dlatego, że na TikToku pewna dziewczyna, która jest podobno znaną tiktokerką i w ogóle ma taką opinię dziewczyny, która bardzo uczciwie testuje kosmetyki, nagrała taki film, gdzie nakłada pierwszą warstwę tej maskary, pokazuje, jak to wygląda i później po drugiej warstwie też są ujęcia czy zdjęcia, na których widać, że rzęsy są doklejone. Ja tutaj nie będę oceniać jakby tego zachowania i nie będę mówić swojej opinii na ten temat, bo jakby okej, jej sprawa, jak zrobiła, ma swoich obserwatorów, to oni ocenią. Natomiast ja bym chciała przetestować tę maskarę i zobaczyć, czy ona rzeczywiście jest taka genialna, bo bardzo różne w tej chwili zdania w internecie chodzą. Jedni mówią, że jest genialna, drudzy mówią, że w ogóle nie, więc zobaczymy test dzisiaj tego kosmetyku. Zobaczę, jak ta maskara będzie się zachowywać przez cały dzień, czy mi się nie odbije na górnej powiece, czy się nie będzie osypywać. Także mam nadzieję, że to będzie fajny odcinek i że zostaniecie ze mną dzisiaj do końca. Mam jeszcze nową kredkę z Sephory i chyba też jej użyję do ust, także zobaczcie, nowości, makijaż do lekarza, <laughs> wszystko naraz. Zapraszam na odcinek. Najpierw oczywiście zacznę od bazy, także nałożę sobie, to jest moje pierwsze użycie, pierwsze zetknięcie z tą bazą. Tak wącham, ale za bardzo chyba nie pachnie, czekajcie. Nie, nie pachnie. Pachnie takim niczym właściwie.
Dziwna jest w konsystencji, bardzo tępa. Nie spodziewałam się czegoś takiego, słuchajcie, bo jest mocno tępo pod palcem. Może właśnie dlatego jest blurująca. Czekajcie, czekajcie. I bardzo szybko się wchłania. I rzeczywiście bluruje pory. Czekajcie, ja się przybliżę do Was. Dobra, obniżyłam krzesło, żebyście lepiej i więcej widziały. I powiem Wam, że już samo nałożenie... Dziwnie się czuję. Dziwnie się czuję, bo tak jakby samo nałożenie tej bazy spowodował coś takiego, jak ja bym się posmarowała, wiecie czym? Mąką ziemniaczaną. Ja mam wrażenie, że po prostu ktoś mnie obsypał mąką ziemniaczaną. Dziwne uczucie strasznie. Nie będę tego nakładać na policzki, bo wydaje mi się, żeby było tam za sucho. Natomiast nałożę jeszcze na nos i na brodę, czyli w takie miejsca, gdzie ewentualnie mi ta skóra się, no, może nie wyświeca, ale jeżeli się wyświeca, no to jeżeli w ogóle, no to tam, czyli tutaj tak bardziej góra policzków, czoło, nos i tu broda. Tępość pod palcem i efekt taki, jakbym dotykała się po nałożeniu sobie mąki ziemniaczanej na twarz, bądź też bardzo, ale to bardzo miałkiego pudru. Tak, i efekt bluru rzeczywiście na skórze jest. To trzeba przyznać, tak jakby trochę zblurowane są pory. Zobaczymy, co się zadzieje, jak ja nałożę jeszcze podkład. Słuchajcie, więc tak jak zwykle nakładam na dłoń, na gąbeczkę. No i przenosimy na buzię podkład. Jakoś ta gąbka mi dzisiaj chłonie mocno podkład. Tak się trochę przyglądam, słuchajcie, bo mam wrażenie, że skóra w ogóle wygląda ładnie, ale mam wrażenie, że ja takie wrażenie mam, że trochę mi jest sucho na buzi. Nie wiem, czy to właśnie jest wina tego primera właśnie, że on przez to blurowanie trochę wysusza mi skórę. Ale zostawmy to, słuchajcie, zostawmy to na razie. Ja na razie tego nie będę pudrować. On jest mocno taki, ten podkład teraz o takim mocno, może nie matowym, ale takim satynowym wykończeniu, więc ja zostawiam go w ten sposób i teraz już poza kamerą zrobię Położę korektor, zrobię konturowanie i wrócę do Was już z paletką i będziemy robić oczy. Jestem z powrotem, korektor pod okiem Tarte Shape Tape Ultra Creamy. Oprócz tego jeszcze użyłam różu z paletki Pat McGrath i właśnie zrobiłam błąd, bo w tej palecie przecież jest i róż, i rozświetlacz. No ale już jakby nałożyłam, więc nic z tym nie zrobię. I do konturowania użyłam sticku do konturowania na mokro NYXa. No i przechodzimy do paletki. Tak jak mówię, trochę zrobiłam faux pas, bo nie użyłam tego różu, no ale trudno, następnym razem, słuchajcie. Także, ale może wiecie co, zobaczymy, bo jest tu taki całkiem ciekawy rozświetlacz. Rozświetlacz nazywa się Golden Hour. Zobaczymy, jak on wygląda na swatchu. Wygląda na swatchu całkiem ciekawie. Taki złoty, ale wiecie co, taki, oj, ładny złoty, bo nie jest żółty. Ja nie lubię takich rozświetlaczy takich stricte żółto-złotych. Także jeżeli jest takie złoto lekko szampańskie przytłumione, to wydaje mi się, że powinno być ładnie. Już nie chcę tutaj przesadzić z tym rozświetlaczem. Widać cokolwiek? Widać czy nie widać? Chyba widać. No ja tutaj widzę u siebie, a w podglądzie jakoś tak nie bardzo. Ja słuchajcie, nie jestem w stanie docenić tego piękna, które daje rozświetlacz, bo ja rozświetlacza do życia nie potrzebuję, naprawdę. No i teraz tak, paletka, no i tutaj słuchajcie, widać będzie bardziej tak. I tutaj jest ząg, bo tutaj nie ma w ogóle jasnego cienia, nie ma jasnego cienia, więc zakładając, że to nie będzie mocno, mocno ciepły kolor, wybieram, czekajcie, czy wy to widzicie, widzicie, tu widzicie, halo, widzicie, dobra, to wybieram ten kolor i tym kolorem sobie wykonturuję po prostu oko i to nie będzie jakiś nie wiadomo jaki makijaż. Mega ciepły, bo już widzę, że mega ciepły kolor. Nie ma tutaj dobrego pigmentu. Te cienie są takie, no bym powiedziała, że średnio, średnio to wygląda, słuchajcie, naprawdę średnio.
Słuchajcie, nie dam rady bez jasnego koloru, więc na szybciocha otworzę jakąś paletkę. O, mam tutaj na stole leży cappuccino, bo wczoraj malowałam się tą paletą na live'ie, więc cappuccino otwieram i biorę ten jaśniutki kolor, który się nazywa Mleczna. I tego koloru trochę potrzebuję, słuchajcie, trochę potrzebuję. Teraz mogę sobie troszeczkę zblendować te cienie ze sobą. Chociaż on, kurczę, też nie jest taki, wiecie, jasny. Ten mleczna jest też taki kolor, na pewno nie będzie odpowiedni dla dziewczyn ani o chłodnej karnacji, ani o jasnej karnacji, bo on jest taki bardzo, bardzo ciepło-beżowy, ale taki dosyć ciemno-beżowy. Natomiast, jak to mówią, lepszy rys niż nic. Nic innego <laughs> pod ręką nie miałam. Dobra, i teraz biorę ten najciemniejszy brązowy tutaj w paletce. No i zobaczymy, co on mi tutaj zwojuje, słuchajcie. Nie spodziewam się niczego fantastycznego, bo tak jak widać po kolorze tym przejściowym, nie jest to jakiś... Chociaż kurde, ten brąz jest spoko. Ej, ten brąz jest całkiem spoko. Dobra, nic nie mówię, nic nie mówię. Najpierw namalujemy, później będziemy mówić. Jak go dokładam, to on po prostu jest ciemniejszy i fajnie siedzi na miejscu. To jeszcze jak go rozcieram, to bardzo ładnie się rozciera. Nie wiem, czy Wy to widzicie po drugiej stronie, ale naprawdę jest ładnie. Zrobiona jest taka gradacja kolorystyczna, czyli coś, co ja bardzo lubię. Nie lubię, jak się coś zaczyna i wiecie, tak kończy, jakby to powiedzieć, mocno, jak są takie odcięte linie w makijażu, nie? Że widać kawałek ciemnego, później pośredni i jasny kolor. Lubię, jak to tak ładnie przechodzi od jaśniejszego przez średni do ciemniejszego. Bardzo lubię taką gradację kolorów, gradację natężenia koloru. Tak, gradację natężenia koloru i tak. I tutaj wydaje mi się, że tutaj bardzo ładnie to udało mi się uzyskać. Dobrze się pracuje po prostu z tym brązowym cieniem. Drugie oko.
I ja go, słuchajcie, rozcieram tylko już tutaj pędzelkiem tym samym, ale już bez dokładania produktu. I przepięknie on się rozciera. Teraz jeszcze wracam do tego pośredniego cienia. Wiecie co? Wydaje mi się, że wyszedł bardzo ładny, matowy make-up, ale że chciałabym jeszcze, słuchajcie, trochę życia wprowadzić w ten makijaż. Wezmę sobie jeszcze ten kolor taki zielony i tego zielonego, błyszczącego koloru dodam troszkę na dolną powiekę. Rozetrzemy go i ten złoty trochę jeszcze w kącik wewnętrzny. A co tam, pan doktor mi w oczy spojrzy, powie, jest pani zdrowa. Dziewczyny, wyszedł taki poprawny, codzienny make-up. Trochę, wiecie, na dolnej powiece nieco koloru, nieco błysku w kąciku wewnętrznym. Nic takiego, po prostu taki codzienny make-upik. Nie jest źle. Teraz tusz Telescopic Lift. No i tak, ponieważ ta szczoteczka jest taka troszkę dziwna, więc należy uważać, po pierwsze, że ona jest bardzo ostra, bo już ją sobie aplikowałam nią sobie tusz, więc trzeba uważać po prostu, żeby sobie krzywdy nie zrobić. Natomiast zobaczcie, jak ładnie wyglądają rzęsy i to od razu. Nie wiem, czy Wy to widzicie. Teraz sobie dokładam produktu tą bardziej wygiętą stroną, żeby przenieść tusz na rzęsy. Staram się też, żeby nie spłynął mi on niżej. Tutaj można sobie wypracować własną technikę nakładania. No i muszę Wam powiedzieć, że rzęsiska są. Na pewno rzęsiska są. Zrobimy jeszcze porządek z dołem, bo ja też lubię malować dolne rzęsy.
Zrobione. Wrócę do Was za kilka godzin z feedbackiem, jak te rzęsy w ciągu dnia się zachowują, czy się nie odbijają na górnej powiece, czy się nie osypują, w sensie nie rzęsy, tylko maskara, czy się nie odbija, czy się nie osypuje. Cały czas się zastanawiam, słuchajcie, czy dokładać w ogóle pudru na twarz, bo twarz nie jest popudrowana, a mam cały czas wrażenie, jakby ta twarz była popudrowana. I chyba nie wytrzymam i jeszcze dołożę tego pudru Huda Beauty. To jest też puder, który dobrze znam i który wiem, że jest genialny i który bardzo fajnie też gra z tym moim podkładem All Hours. Także odrobinkę, słuchajcie. I tak jakby ten puder jeszcze dodatkowo blurował to czoło. Słuchajcie, teraz to po prostu mam wrażenie, że w ogóle mam sztuczną twarz, wiecie? Naprawdę. I to nie chodzi o to, o ilość kosmetyków, ale, no bo jest i primer, i podkład, i jeszcze puder, ale takie odczucie jest dziwne dosyć i tak jak ja widzę, to powiem Wam, że mocno to wszystko zblurowane, ale nie wiem, czy mi się tak do końca podoba, czy to nie wygląda trochę suchawo. Dobra, jeszcze na koniec nakładamy kredkę, to jest kredka z Sephory. Sephory o numerze, kurczę, jakie małe literki, nie wiem o jakim numerze. Jezu, English Rose 86, numer 86. Nakładamy ją, ja już ją używałam, więc wiem, że jest świetna. Daje matowe wykończenie, tak jakbyśmy, słuchajcie, posmarowały się matową pomadką. Dosyć fajna. Środek jeszcze sobie nałożę błyszczyk i to jest błyszczyk, jeden z moich ulubionych zresztą, błyszczyk Claudii Cukier Puder przy współpracy z Claresą. I jest to kolor numer, zmazał się, nie wiem, 01, 01 chyba. Z takimi różowo-fioletowymi drobinkami, bardzo go lubię. Jestem gotowa, więc zaraz wychodzę do lekarza, pojawię się za kilka godzin i podsumujemy wtedy odcinek, powiem, co sądzę o palecie, powiem, co sądzę o tym primerze, bo tak naprawdę nie mogę się trochę zdecydować, chcę to ponosić na twarzy, zobaczyć, jak się podkład zachowuje, no i zobaczymy, co z maskarą, także czekajcie jeszcze na mój feedback. Wróciłam od lekarza, jestem lżejsza o 420 zł i tak jak myślałam, jest to tylko rozlana torebka stawowa. Także goi się to 3 tygodnie, więc 3 tygodnie teraz muszę na siebie uważać, a później hulaj dusza, piekła nie ma. To tyle, jeśli chodzi o moją kostkę. A teraz, moje drogie, przechodzimy do podsumowania odcinka i powiem Wam, że jak jechałam do lekarza, to nie mogłam się napatrzeć, jak wygląda moja skóra, więc w świetle dziennym wygląda to pięknie. Też patrzyłam sobie w domu, jak wygląda w świetle dziennym. Naprawdę ładnie skóra wygląda. Teraz jest godzina 17:06. Ja zaczęłam makijaż robić gdzieś tak, nie wiem, 15 po 11, czyli skończyłam, no powiedzmy gdzieś koło godziny, no 12:15. To no powiedzmy, że mniej więcej 5 godzin. 5 godzin, jest godzina 17 z kawałkiem. Ja muszę już skończyć test, dlatego że o 18 planuję wrzucić Wam ten odcinek właśnie dzisiaj. Dzisiaj jest wtorek, dzisiaj film nagrany, dzisiaj film zmontowany i wrzucony dzisiaj o 18. Dlatego już w tym momencie zakończamy, test. Podkład, tak jak mówiłam, bardzo mi się podobał, jak wygląda, natomiast wydaje mi się, że jest to opcja raczej na wielkie wyjście niż na używanie takie codzienne, dlatego że ja cały czas mam wrażenie, że tego produktu primer plus podkład plus jeszcze na to puder, że tego produktu jest dużo, że ten makijaż jest ciężki, chociaż jak zaglądam sobie w lusterko, to jakby nie widzę tej ciężkości na twarzy, wręcz widzę ładną, bardzo zblurowaną cerę, ale jakby odczucie jest takie ciężkawe, więc zostawiam sobie to jeszcze do testów. Ja to na pewno przetestuję, jak będę wyjeżdżała na maraton, wezmę ze sobą tę tubeczkę albo przerzucę do jakiejś mniejszej, żeby to przetestować. Na przykład jak tańczę tak dzień po dniu, wiecie, czwartek, piątek, sobota, niedziela, czy tam piątek, sobota, niedziela, potrzeba mi czegoś mocniejszego, czegoś długotrwałego, przetestuję to sobie i dam Wam znać, jeżeli mi się sprawdzi. To jeżeli chodzi o primer, natomiast no, efekt jest na pewno zdecydowanie efekt jest. Okej, paletka. Słuchajcie, no tak jak myślałam, przyjaciółkami nie zostaniemy z racji tego, że nie ma tutaj jasnego koloru. Co do błysków, no to wiecie, to też są takie błyski bardziej perłowe, jakby nie mój vibe, totalnie nie mój vibe. Natomiast tak, bardzo mi się podoba kolor brązu, bardzo mi się też podoba, jak ten brąz pracuje na oku. Razem z tym średnim brązikiem, który może nie miał dobrego pigmentu, ale naprawdę bardzo ładnie w tym duecie chodziły. Tak jak mówię, żałuję, że nie ma jasnego koloru. Co do rozświetlacza, no to widzicie, cały czas jest na policzku, ma się dobrze. Różu, tak jak mówiłam, nie użyłam, więc róż pomijam.
Nie zostaniemy przyjaciółkami, ale to nie znaczy, że to nie jest dobra paletka. Chciałabym ją sprezentować którejś z nas, dlatego że ja jej nie będę używać, a szkoda by było, żeby leżała gdzieś tam na dnie szuflady. Także dziewczyny, i tutaj teraz uwaga, jeżeli dotrwałyście do tego momentu i chcecie taką paletkę po użyciu otrzymać, plus jeszcze jakieś inne kosmetyki po swatchowaniu, plus może coś jeszcze z pielęgnacji, taką jakąś większą paczuszkę, to dajcie mi znać w komentarzu, pisząc, uwaga, tiki tiki. <laughs> Czyli możecie normalnie napisać komentarz, a oprócz tego albo drugi komentarz, albo na końcu komentarza napisać tiki tiki, to ja będę wiedziała, że to jest dziewczyna, która obejrzała film do końca i która chce przetestować tę paletę. Wszystko jeśli chodzi o paletę, wszystko jeśli chodzi o primer. Teraz przejdźmy do tuszu. Tusz wygląda na rzęsach dobrze, nic mi się totalnie nie odbiło, ale tak jak mówię, 5 godzin, tylko 5 godzin, nie cały dzień, nie było żadnego wysiłku fizycznego. No, tak jakby nic się nie działo, wiecie, takiego, no bo czasami jest też tak, że człowiek się spoci, pójdzie gdzieś tam, nie wiem, na siłownię, w makijażu i tak dalej, czy na jakieś ćwiczenia, czy cokolwiek robi takiego, wiecie, związanego z wysiłkiem. No i czasami jest tak, czy nie wiem, czy deszcz pada i napada Ci na buzię i ten tusz gdzieś tam się odciśnie. Na górnej powiece nic się nie wydarzyło, rzęsy wyglądają ładnie, nic się nie osypało, więc tusz no, na ten moment mogę polecić jako naprawdę fajnej jakości tusz, ładnie robiący ładne rzęsy. Ja tak jak mówię, nie mam ładnych rzęs, więc generalnie jak coś widać na rzęsach, to już jest dla mnie plusik. Oczywiście będę dalej testować, jakby coś się wydarzyło, za którymś razem, nie wiem, nałożę go i odbije się na powiece czy coś w tym stylu, to na pewno dam Wam znać. Czy to by było wszystko? Chyba wszystko. Aha, kredka. Kredka. Kredka to nie jest coś, co miałam ubrane na usta po raz pierwszy, któryś raz już. Fajna, matowa, dobrze się rozciera, dobrze się trzyma na ustach, fajnie gra z błyszczykiem, więc polecanko numer 86 Sephora. Wszystko w dzisiejszym odcinku. Dzięki śliczne, do zobaczenia.